Teo. Tak trudno mówić o Bogu, daj mi powód, a zrobię to znowu. To jak wstać z zimnego grobu, by dać nowy początek temu, z czym zmagają się ludzie. Dlatego niech będą odkupione te dusze, które sam Bóg wybiera, by wymazać grzech, wyrwać ich spod siłę Lucyfera. Chociaż to ta ciągła potrzeba, by iść do nieba, daje ci czas, by przynosić owoc wiary, by często tam, gdzie jest mój wybrany, święte rany, jako dowód na to, że miłość przebacza, a Duch Uświęciciel granice jej wyznacza.